Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Action. I na początek, kochani, mam dla Was nowe koce. Mają przepiękny kolor, bo mamy tutaj do wyboru żółty, zielony, niebieski. One kosztują tylko 13 zł. Wymiary mamy tutaj 130 na 160 cm i one gatunkowo bardzo przypominają te z Pepco, no tylko że w Pepco nie mamy takich świetnych kolorów. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was cudne poduszki. Pojawił się też nowy stoliczek kawowy. Mamy też sporo nowości na świątecznej kolekcji. Pojawił się zestaw kubeczków w kształcie Mikołaja oraz przepiękna karuzela. A pod koniec filmiku mam hit dla fanów Harry'ego Pottera. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od drewnianych skrzyneczek z takiego jasnego drewna. Bardzo ładnie wyglądają. Są dostępne w dwóch rozmiarach. To jest akurat większa i kosztuje 24 zł, ale mam też mniejszą, która kosztuje 13. Ciekawe lusterko, które jest na takiej drewnianej podstawce i kosztują tylko 18 zł. Znalazłam też przepiękną szkatułkę na biżuterię, która jest drewniana i do tego ma tutaj szybkę. Kosztuje ona 30 zł i do wyboru mamy ją w kolorze takiego jasnego drewna albo taką troszeczkę ciemniejszą. Kochani, dojechały kolejne ceramiczne skarbonki i tym razem pojawił się różowy kotek. No czyż on nie jest słodki? Kosztuje 20 zł. A obok mamy rakietę kosmiczną. Ja tylko przypomnę, że ostatnio pokazywałam Wam aligatorka, który jest obok, oraz taką mało kolorową tęczę. Dawno nie mieliśmy nowości na sztucznych roślinkach i popatrzcie, jaka perełka. Mamy tutaj takie ala agawy. Fajna doniczka. Jeśli chodzi o roślinki, to pierwsza, no widać, że jest sztuczna, przez to, że ma taki jasny zielony kolor. Ale ta druga, no popatrzcie, tutaj naprawdę można byłoby się nabrać, że jest ona prawdziwa. Świetnie jest wykonana i obie roślinki kosztują 30 zł. Ale tutaj na dole, no kochani, dla mnie hit. Świetna doniczka, jeszcze ładniejsza roślinka i wygląda to naprawdę jak żywe. Kosztuje ona 20 zł. Tam z tyłu mieliśmy jakąś taką trawę, ale ta jest przepiękna. Ale tutaj mam perełkę, kochani, pojawiły się zestawy i mamy tutaj kubeczek, do kompletu jest taki pojemniczek. I ja tego tutaj nie widziałam, ale musiałam znaleźć cenę na stronie, że on jeszcze do kompletu ma takie foremki i tutaj po prostu z tego pojemnika sypiemy sobie kakao i robimy sobie takie wzorki w kształcie serduszka albo na przykład śnieżynki. I mamy też kilka wersji tego kubeczka do wyboru.
A u góry kolejne kubeczki, tym razem są takie metalowe, dostępne w kilku kolorach, na przykład tutaj mamy w kolorze białym, chociaż mi najbardziej spodobał się ten miedziany. Kosztują one 13 zł. Ale tutaj mam perełkę, kochani, pojawiły się nowe stoliki kawowe, które są bardzo stabilne, ponieważ może na filmie słabo to widać, ale te nóżki na dole są połączone. Mamy tutaj metalowy stelaż i drewniany blat. Do wyboru są też dwie opcje, z białymi nóżkami i z jasnym blatem oraz z czarnymi nóżkami i z ciemnym blatem. Kosztuje on 119 zł, a wymiary mamy tutaj 90 na 48 na 40, więc jest dosyć spory. No i kochani, to co ja uwielbiam najbardziej, czyli poduszki. One są takie futerkowe, bardzo miłe w dotyku. Do tego popatrzcie, one mają taki wzorek w kosteczkę, fajnie to wygląda. Kosztują one 25 zł i do wyboru mamy je w kolorze kremowym, różowym i brązowym. A teraz przejdźmy sobie na kolekcję świąteczną i na początek mam dla Was hit. Pojawiły się nowe zestawy kubeczków. Mamy tutaj 3 sztuki, które razem tworzą Mikołaja. No przepięknie są wykonane. Kosztują tylko 30 zł, ale kochani, popatrzcie, co my tam mamy z tyłu. Mamy jeszcze drugą wersję, która tworzy takiego bałwanka i powiem Wam, że ten bałwanek nawet bardziej mi się podoba. No i oczywiście one również kosztują 30 zł. Obok mamy kubeczki, które Wam ostatnio pokazywałam, a tutaj kubeczki, które były hitem w tamtym roku. One kosztują 13 zł. I pomimo, że jest to powtórka z tamtego roku, to jakoś nie pamiętam tego w kształcie wafelka, więc chyba pojawiły się nowe wzory. Ten mi się bardzo podoba, bo tutaj zamiast takiego klasycznego uchwytu mamy pierniczka, a obok z uchwytem w kształcie laseczki. No są cudne, no i cena 13 zł jak dla mnie hit. Mamy też nową kulę śnieżną, która jest naprawdę spora. Jest ona plastikowa, nie szklana, ale wydaje mi się, że to jest akurat plus. I kochani, nie dość, że ona gra, świeci, to jeszcze ma taką śnieżną fontannę. Bardzo mi się też podoba jej podstawa, ponieważ jest taka ala pikowana, do tego mamy tutaj takie złote ozdoby. Mamy też dwie wersje do wyboru i kosztuje ona 70 zł. Co roku w Action mamy jakiś hit do wioski Świętego Mikołaja, ale powiem Wam, że tego się naprawdę nie spodziewałam. Mamy tutaj przepiękną karuzelę, ona kosztuje 100 zł, ale popatrzcie, nie dość, że się obraca, gra, to jeszcze u góry tutaj świeci. Rok temu też mieliśmy dostępną karuzelę, ale nie dość, że była o wiele mniejsza, to nie była tak pięknie wykonana jak ta.
Kolejna perełka z tamtego roku i jest to ceramiczny podświetlany domek, który ma brokatowy dach. Kosztuje on 16 zł i u mnie na razie dostępne były tylko w kolorze złotym, ale z tego co pamiętam, to one rok temu były jeszcze dostępne w kolorze srebrnym. I jak co roku w Action pojawiają się też takie malutkie dodatki do wioski Świętego Mikołaja. One kosztują tylko 5 zł i mamy tutaj różnego rodzaju takie mniejsze rzeczy, jak na przykład postacie, na przykład tu był piekarz. Ale oprócz tego mamy też takie dodatki jak na przykład skuter albo mostek i one kosztują tylko 5 zł. A obok mamy, kochani, jeszcze jedne dodatki, które kosztują 8 zł i na przykład mamy tutaj ciasteczko ludka, chociaż mi bardziej spodobała się ławka i wiewiórki, świetnie to wygląda. Ale mamy jeszcze takie perełki jak na przykład budę z pieskami. A tutaj na dole znalazłam jeszcze taką drewnianą wystawkę i mamy tutaj domki, jest też bałwanek, no ślicznie to wygląda i kosztuje ona tylko 14 zł. Ale kochani, święta to nie tylko ozdoby, to również łakocie i co roku w Action mamy duży wybór, jeśli chodzi o laseczki cukrowe. I tutaj mamy na przykład takie duże w cenie 3 zł. Mamy też zestaw takich mniejszych, które kosztują 6 zł. Ale w tym roku pojawiło się coś jeszcze i są to cukrowe łyżeczki. No czyż to świetnie nie wygląda? One kosztują tylko 4 zł, mamy tutaj 6 sztuk. Ciekawe, czy jest tutaj instrukcja obsługi tych łyżeczek, na przykład ile trzeba trzymać łyżeczkę w herbacie, żeby była łyżeczka cukru. A u góry, kochani, hit z mojego dzieciństwa i jest to okrągła puszka na ciasteczka. Kosztuje ona tylko 14 zł. Mamy kilka kolorów do wyboru i w środku oczywiście mamy zestaw takich klasycznych maślanych ciasteczek, które ja osobiście uwielbiam. A obok, kochani, kolejny hit i tym razem jest to cukrowa posypka do ciasteczek, muffinek. One kosztują 9 zł i mamy tutaj kilka posypek takich połączonych. I mamy tutaj laseczki, choinki, śnieżynki, a nawet bałwanki. A na koniec, kochani, hit dla fanów Harry'ego Pottera. Pojawił się taki zestaw a la taki domek, taki miniaturowy Hogwart. On kosztuje 90 zł i do kompletu mamy tutaj dwie figurki. Tutaj akurat jest Harry i Snape i nie wiem, czy w innych zestawach można znaleźć inne figurki. No powiem Wam, że fajny zestaw. Do kompletu mamy tutaj jakieś meble, są też półki na książki, a nawet takie ukryte pomieszczenia, więc taki klimat Hogwartu oczywiście jest zachowany.
Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na poranny przegląd z Pepco. Mieliśmy tam już nowości świątecznej kolekcji. Pojawiła się przepiękna drewniana taca oraz materiałowy pojemnik, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.